Here, take my backup. Dane, three to come out. Keep low.
Witam serdecznie na gameplayu z Crysis 3.
Move!
Ja wcielam się w rolę Profita, a ten gościu, którego przed chwilą widzieliście, to jest Psycho, czyli Psychol.
Dane, Bandit, make the diversion. Prophet, let's go. Romeo Actual, this is Romeo 1. Initiating burnout, over.
Ja jako jedyny posiadam tylko suit, czyli generalnie już nikt więcej nie ma tych
Copy that, Romeo 1.
Got to get you in there, inside the dome.
nanosuitów, czyli tylko ja.
There's a war starting.
The Alpha Ceph?
No. Remember those guys who shot you full of K-volts in Siberia? The guys who had you in lockdown for God knows how many years? The guys who tore the nanosuit from my flesh? The guys who were going to do the same to you? Cell? Those guys. Oh, forget it.
Także on właśnie mówi, że goście zabrali mu ten nanosuit. Niestety. Ja jestem bardzo poszukiwaną teraz osobą pewnie i ten nanosuit będą chcieli mi zabrać.
Nanosuit disembarkation in progress. All non-essential personnel must leave the area.
That's Nax, Cell Security AI.
Grafika jest normalnie bajka. Słuchajcie, jest bajka, podoba mi się. Aż nie mogę się doczekać jakiejś tam bardziej otwartej przestrzeni. Tu pewnie będzie walka w mieście więcej aniżeli na jakichś tak wyspach, chociaż to mi się bardziej będzie, wydaje, podobać. Całe te wyspy już mi się trochę nudzą. I Far Cry, i Crysis, i masa innych. No dobra.
Silencer on.
Silencer on. Dobrze. Już się robi, szefie. Czyli mamy to załatwić po cichu. Okej.
We're walking straight through the front door. Surprise is going to be our only chance. No one's crazy enough to give this a go.
To może tego cloaka załączę. Żeby mnie nie widzieli, nie? Dobra.
Suit disembarkation in progress.
Okej.
Laying down suppressive fire!
No i gdzie oni są?
Shit! Reinforcements.
Gdzie? Nie widzę. Gdzie reinforcement? Tak myślałem, że tu kogoś widzę. O, shotgunik. Nie, weźmiemy tego. Aha, miało być cicho. Dobra, miało być cicho. Dobra, tutaj wejdziemy. Man down, man down. Of course down. You will be down too. Nie wiedziałeś? Dobra, idziemy.
O, nie trafiłem w drzwi. A! Dobra. Słuchajcie, gram w Full HD oczywiście na Very High. Z wygładzaniem ustawionym tylko razy 1, czyli bardzo prostym. Bo inaczej karta by nie dała rady. Klatek mam jakieś od 30 do 405, czasem skaczą do więcej. Natomiast powiem wam szczerze, że gra jest bardzo płynna. Jednak to nie jest multiplayer i da radę grać spokojnie. No, chciałem już przywalić. Da radę spokojnie grać tą grę. Dużo przyjemniej jak na multiplayerze, czyli jak gdyby wymagania w single są mniejsze. No ale to nic dziwnego, w większości gier tak jest, także tutaj mamy, nie, czy nie widzicie teraz Precision, VGA Precision, ale 50 kilka klatek też potrafi tutaj być, także w zależności od tego, co się dzieje i gdzie się dzieje.
Romeo 1, moving to target, over.
No dobra. O, co to? No dobrze, co tu mamy?
That was a bit messy. Maybe you need this.
Co to jest? Uuu, łuk. <laughs> Haha.
Oh? Yeah. Makes you an invisible, silent killing machine. Serious kit, this. You like it?
Nie, jak to nie?
Well, that's because you haven't heard the good part.
Jak tak?
Carbon lasers map that bow to your nanosuit. It has enough kinetic energy to stop a rhino dead. With interchangeable heads, you can drop an explosive charge on any target. And best of all, you stay cloaked.
Aha, no dobrze.
You like it now? I'm coming around.
I do.
Good. Now let's move out.
Naprawdę, grafika mnie powala. Jestem bardzo przyjemnie i mile zaskoczony.
Let's go.
Romeo 1, we've breached Foxtrot 4. Burnout prepped and ready, over.
Boom!
Nice.
Surprise, mate!
Critical threat. Sustained wind speeds exceeding operational limits along the east dome walls.
Surprise, surprise. No. Tak, tak, dokładnie. Używamy strzału. No i zaraz będę widoczny, a to mi się już nie bardzo podoba. Dobra, odbudujemy sobie energię. Dobra. No i gdzie tutaj mamy kolegów? O, idą.
Make sure you keep it steady when firing.
O kurde, ale zezowałem.
Shooting like that is what got you banged up.
Dobra, shut up. Myślisz tak łatwo?
O! Czy co, pierdolę, i tak mnie zauważyli. Nie, no kurde, nie mam tego. Dobra, idziemy tutaj. Zabrać jakąś giwerkę. A, to mój. Kurde, ale też odpierdzielam. Odpierdzielam. Mamonę. Manianę. Jaką mamonę? Co ja pieprzę? Dobra, tu gdzieś muszę iść. To idziemy. Tego shotguna to se w dupę można wsadzić. Powiem tak. No i co, nie mogę tej broni zabrać może jeszcze, powiedzcie mi, co? Nie, no nie, nie odpierdalajcie numerów. No nie mogę. Dobra. Idziemy tutaj. Naprawdę? Co ty nie powiesz? Dobra, i co dalej? O, idzie, dobra. Psycho idzie. No teraz mam giwerę. Ciekawe, jak to się stało, że wtedy nie mogłem jej użyć. No ale trudno. Ups, jakiś wybuch.
Romeo 1, Romeo 2, burnout is complete.
O, proszę, tu jest Psycho.
Over.
Widzicie na zdjęciach? To jest ten sam gościu. Trochę mu się przytyło i się postarzał. <laughs> Ciekawe, czemu to jest w nanosucie na zdjęciach. O kurde, helikopter. Fucking hell. Tam kogoś widziałem, czy mi się do... Mamy jakieś ammo? Nie ma nic.
We need to hurry up. Go on.
A, dobra, tu coś jest. Pokazuję, no dobrze. Dobra, chyba już, tak? Chyba tak, dobra.
What the hell are we walking into?
Tego się nauczyłem na tutorialu, słuchajcie.
This is Cell's home.
Był tutorial
At one, maybe 2,000.
In the Ceph?
Come off it, mate.
na początku gry.
The aliens are finished. You should know that by now.
I uczyli mnie takich sztuczek, słuchajcie. Tak, tak. Dobra. No to idziemy. O, ammo. To lubię.
Oh, you've got to be kidding me.
Come on, Psycho, let's move.
A, to jest właśnie ten Psycho chyba.
Show me your face. You cut me out of my fucking suit, now show me your face!
Chyba się wkurzył Psycho.
Psycho, let's go.
I will find you. I will fucking find you!
No, no, no.
You're awake when they cut you out, you know. A lot of the lads died screaming. Their hearts gave up from the shock.
No i?
Oh, fuck it.
Dokładnie, fuck it. Let's go.
Come on. Let's go.
No to otwieraj drzwi. Już. Pyk, pyk.
Let's link up on the far side.
No dobrze.
All sector alert. Fugitives are crossing the perimeter.
Tam widzę jakieś goście chodzą sobie.
Terminate with extreme prejudice.
O. Kurna, trochę.
Oh, shit, they're here, call it! Actual 2-4, HVT is at the bridge area 5, Delta 6, need backup, over!
Dobra, panu chyba podziękujemy. No tak. O. O, fuck me.
That just made my job a little bit harder.
Ja pierdolę. Co to jest? Kurwa. Chyba był helikopter. Ja pierdolę.
Hold on.
O.
Be there in a second.
Mogłem zestrzelić najpierw ten helikopter. No ale dobra, nie zestrzeliłem. Przeżyłem, jest dobrze.
Sure you can handle this from your side?
Weźmy, załóżmy sobie tutaj.
Piss off. I don't need a fucking dive suit.
Nie załóżmy, tylko włączmy sobie. No i włączmy sobie, kurczę, maximum armor. Co tam mamy? Jakąś giwerkę nową. Dobrze, wypróbujemy.
Push forward and we'll link up further down, okay?
Dobrze. O, tu ktoś stoi.
Roger that.
Moving out.
Wszędzie zdjęcia Psycho, kurczę. Co oni na niego się uwzięli tak? Piękna. Tędy mam ich czy nie? Tam ich jest trochę. Gdzie tu jest wyjście? Ale ta giwera daje. Ja pierdzielę. Ostro, ostro. Pięknie. Kurwancka.
Dobra, tutaj gdzieś mamy iść, to idziemy. Nie będę się tam z nimi zbytnio wdawał w jakieś
Psycho, moving to the next area.
strzelaniny, bo mi się nie chce.
Psycho?
Yeah. Copy that.
Tu gdzieś muszę iść, dobra. To lubię. Dobra. Pięknie. No dobrze. Kurwa. Mają tą samą kurna broń co ja. Ale to znaczy, że muszę tu zbierać od nich amunicję, nie? Dobra. Dobra.
Almost there.
Fajna muza, fajna muza. Słuchajcie, gra mi się podoba. Tutaj muszę iść. Dobra, fuck off. Nie mam ochoty.
Psycho, through.
Yeah, I copy.
O kurwa.
Meet me at the tower elevator.
O kurwa, czekajcie. Co to było, co mnie uczyli?
Heads up. Cell setting up turret positions.
Uczyli mnie tego.
You can hack them.
Night Vision.
Wish I could say the same.
Dobra. I ona teraz będzie strzelała, słuchajcie, do swoich, a nie do mnie. Dobra. Tu coś się dzieje. What the fuck? Dobra, swój, okej.
Let's go.
Going, I'm going. Tu czysto. Na razie gierka wciągnęła mnie, słuchajcie, tak jak myślałem.
Inside an RV with my people.
Czekajcie, dobra, co on mówi?
You have people now.
You know me. I've always been a team player.
I'm not going anywhere until you give me some answers.
Yeah, I remember.
Także, tak jak myślałem, że to jest single player jednak w Crysisie 1 jest podstawą.
Most of them are debt slaves. Cell owns our energy, all of it. Can't pay your bills, you have to work it off.
Multi nie tak bardzo.
Of course you never do, that's the beauty of it. You get stuck in that work-away debt scheme for life. There's no other choice. Well, there is one. You fight.
No dobrze.
Here, let me show you what Cell have been up to while you've been sleeping.
No to pokaż mi, pokaż.
Maybe you'll understand then.
Pokaż, co się stało, jak kurczę spałem w tym całym... Zamrożonym w sumie byłem. W tej kapsule, z której mnie wyciągnąłeś.
Welcome to New York.
New York.
Version 2.0.
O kurde. A raczej to, co z niego zostało.
What have they done? The city has an energy signature. Why is that?
It's Cell. They're channeling energy from alien technology, running their entire global power grid off a single Ceph machine inside this dome.
It can't be that simple.
It really is, mate. You kill the power, you kill Cell. As simple as you like.
No, the Alpha Ceph showed me a vision. We've been through this before. There's got to be a connection somehow.
Prophet, the aliens are gone. You finished them off yourself, just a few waifs and strays left.
Jak na angielski akcent, kurna.
No, there's something more. If we can just find a hint.
Zresztą on taki akcent miał na samym początku też pierwszej części.
Somewhere here, a clue.
Listen, while you were off hunting some super alien that didn't even exist, Cell were busy taking over the world.
Zobaczcie na tą grafikę, na szczegóły twarzy. Kurwa, normalnie zajebiście.
We need you back in the here and now, boss. We need you to help us stop Cell.
There's more than your revolution going on here. I've seen this. Cell are toying with powers they can't begin to understand. Whatever they're doing, it's going to bring about the end of the world. We have to shut them down.
Fucking right we do.
No to let's do it.
Let's get moving.
Let's do it. No proszę, to się trochę pozmieniało. Wygląda na to, że doszliśmy do końca chapteru, czyli pierwszego levelu. Czy jak tam się mówi.
Hardware is intact. Initiating terminal velocity.
Copy that, Romeo 1. You have cleared the perimeter. The Liberty Dome is designed to contain a Ceph threat. You have the advantage. Cell units are organizing their response. We estimate you have about 30 minutes. The highlighted area is still a go. Cell ground activity is minimal here, but the towers are still 100% functional. Stay safe and bring that hardware home, Romeo 1.
I will. No dobra, słuchajcie. W takim razie na dzisiaj wszystko. Bardzo wam dziękuję. Pozdrawiam i do następnego razu.